W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Po tym wszystkim Jezus udał się na drugą stronę Jeziora Galilejskiego, zwanego także Tyberiadzkim, a szedł za nim wielki tłum ludzi, gdyż widziano znaki, których dokonywał, uzdrawiając chorych. Jezus wszedł na górę i usiadł tam ze swoimi uczniami. Zbliżało się właśnie żydowskie święto Paschy. Gdy Jezus popatrzył dookoła i zobaczył, że przebywa do Niego wielka rzesza ludzi, zapytał Filipa, gdzie możemy kupić tyle chleba, aby ich nakarmić? Powiedział to, aby wystawić go na próbę, ponieważ wiedział, co ma zrobić. Filip mu odrzekł, chleba za dwieście denarów nie wystarczy, aby każdemu dać tylko kawałek. Wtedy odezwał się jeden z jego uczniów, Andrzej, brat Szymona i Piotra. Jest tutaj chłopiec, który ma pięć jęczmiennych chlebów i dwie ryby. Ale cóż to jest dla tak wielu? Jezus polecił im, każcie ludziom usiąść. W miejscu tym rosło dużo trawy. Usiedli więc, a liczba samych mężczyzn wynosiła około pięciu tysięcy. Jezus natomiast wziął chleby, odmówił modlitwę dziękczynną, a następnie przekazał je siedzącym. Podobnie postąpił z rybami. Dał im tyle, ile tylko chcieli. Kiedy zaś nasycili się, powiedział uczniom, zbierzcie pozostałe resztki, aby nic się nie zmarnowało. Zebrali więc okruchy z pięciu chlebów jęczmiennych i napełnili dwanaście koszy tym, co pozostało po spożywających. Ludzie, którzy widzieli dokonany przez Jezusa znak, zaczęli mówić, On rzeczywiście jest tym prorokiem, który miał przyjść na świat. Jezus, widząc, że ludzie mają zamiar go pochwycić i ustanowić królem, oddalił się i sam udał się znowu na górę. Oto Słowo Boże.